Kupiłeś karbonowy koszyk na bidon, żeby urwać piętnaście gramów, ale twoje plecy poddają się po czterdziestu kilometrach? Gratulacje, jesteś rasowym kolarzem. Ale mam dla ciebie złą wiadomość. Samo kręcenie korbą nie zrobi z ciebie super zawodnika. Dziś pogadamy o tym, dlaczego siłownia to nie zło wcielone, a twój największy sojusznik. Ten film to prosty poradnik dla każdego, kto chce jeździć troszeczkę ambitniej niż tylko na kawkę do parku i chce włożyć w to odrobinę sensownego wysiłku.
Mity, błędy i po co mi to? Wokół treningu siłowego w sportach wytrzymałościowych, takich jak bieganie czy kolarstwo, narosło wiele mitów, obaw oraz bzdurnych teorii i powielanych błędów. Mit numer jeden. Urosnę jak kulturysta i nie podjadę pod górkę. Panie i panowie, myślicie, że od dwóch serii przysiadów i martwego ciągu nagle obudzicie się z klatką piersiową jak Robert Burneika i udami, które nie mieszczą się w żadne spodenki aero? Żeby zbudować masę mięśniową, która realnie przeszkadza w jeździe pod górkę, musielibyście porzucić rower, jeść cztery tysiące kalorii dziennie i przerzucać tony żelastwa. Trening siłowy dla kolarza to nie masa, to rekrutacja jednostek motorycznych. Uczymy Twoje mięśnie, które już masz, jak generować potężną moc w ułamku sekundy. Budujemy silnik, a nie karoserię.
Mit numer dwa. Siłownia mnie zamuli. To klasyk, będę sztywny i stracę dynamikę. Jest dokładnie odwrotnie. Jeśli jedyne co robisz to kręcisz korbą w zakresie osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt obrotów, to twoje ciało staje się ekonomiczne, ale leniwe. Trening eksplozywny na siłowni, dynamiczne przysiady, skoki, szybka faza koncentryczna. To jest właśnie ten brakujący element, który pozwala ci przeskoczyć z trybu ekonomiczna jazda na tryb sportowy, kiedy trzeba zerwać się do ucieczki.
Mit numer trzy. Wystarczy, że robię podjazdy na twardym przełożeniu. Słynne siłowe podjazdy. Słuchajcie, to świetny trening kolarski, ale to nie jest trening siłowy. Na rowerze generujesz relatywnie małe siły, ale powtarzasz je tysiące razy. Na siłowni generujesz ogromną siłę w krótkim czasie. To zupełnie inny bodziec dla układu nerwowego. Jeśli chcesz przesunąć swój sufit możliwości, musisz zejść z roweru. Kropka. A największy błąd? O tym powie Maciek, trener przygotowania motorycznego kolarzy i utytułowany kolarz.
Chyba największym mitem w kolarskim treningu na siłowni jest to, że musisz robić dużo powtórzeń. Błąd. Wytrzymałość zostaw do budowania w specyficzny sposób na rowerze, bo tego potrzebujesz. Na siłowni dążymy do pracy na stosunkowo dużych ciężarach i mniejszej liczbie powtórzeń. Chcemy zrobić to, czego nie da się uzyskać na rowerze, czyli zwiększyć siłę przez zaangażowanie wysokoprogowych jednostek motorycznych. Maksymalny zakres powtórzeń, który zalecam, to dwanaście do piętnastu izolowanych ćwiczeniach. Kolejny błąd to próba odwzorowywania ruchów, które wykonujesz na rowerze i dodawanie niestabilnego podłoża lub gumek ciągnących cię w przeróżnych kierunkach. Daj spokój z udziwnianiem i skup się na podstawach. Nie wciskaj do treningu niepotrzebnych akcesoriów i narzędzi. W tym przypadku więcej nie znaczy lepiej. Niestabilne podłoże ograniczy twój potencjał siłowy w ćwiczeniu, a stabilność na rowerze i tak się nie poprawi, bo koordynacja wymaga bardzo specyficznego treningu. Żeby być stabilniejszym na rowerze, po prostu jeździ i wykonuj ćwiczenia techniczne. Z kolei dodając gumki ciągnące cię w przeróżnych kierunkach, nie odwzorujesz sił i przeciążeń występujących na rowerze. Łap za sztangę, ketle, hantle i trenuj jak atleta.
Po co to robimy? Skoro już wiemy, że od przysiadów nie rosną bicepsy, to pogadajmy o tym, co realnie zyskujesz, chodząc na siłownię, bo to nie jest sztuka dla sztuki. Każdy ciężar, który tu podniesiesz, ma swój cel na asfalcie. Po pierwsze, budowanie mocy i eksplozywności. Kolarstwo to gra o waty. Siłownia uczy twój układ nerwowy, jak odpalać wszystkie dostępne włókna mięśniowe naraz. To jest ta różnica między przepychaniem korby a potężnym pierdolnięciem, kiedy musisz wyjść z progu albo domknąć lukę w peletonie. Budując siłę maksymalną, sprawiasz, że każde pojedyncze naciśnięcie pedała jest dla twojego organizmu mniejszym wysiłkiem procentowym. To czysta matematyka.
Po drugie, stabilizacja. Umówmy się, kolarstwo to sport powtarzalny do bólu. Twoje kolana wykonują tysiące identycznych obrotów w tej samej płaszczyźnie. Jeśli twoje biodro jest słabe, kolano zacznie pływać, a ty kończysz sezon z bólem, który nie rozwiąże nawet najlepszy fitting. Siłownia to miejsce, gdzie budujemy fundamenty, żebyś nie musiał co miesiąc odwiedzać fizjoterapeuty. Wzmacniając biodra i core, tworzysz stabilne rusztowanie. Dzięki temu, gdy na osiemdziesiątym kilometrze trasy twoje mięśnie będą już zajechane, to twoje stawy nie przejmą całego obciążenia. Silny mięsień trzyma wszystko w ryzach. Słaby mięsień to ból lędźwi, drętwienie dłoni i kolana. Trenujemy po to, żeby rower był przyjemnością, a nie walką o przetrwanie.
Po trzecie, ekonomia ruchu. Chcesz jechać szybciej przy tym samym tętnie? Siłownia właśnie to ci da. Silny mięsień to mięsień ekonomiczny. Kiedy twój core jest stabilny, nie marnujesz energii na bujanie się w siodle. Każdy wat, który wyprodukujesz, idzie w napęd, a nie w stabilizowanie twojego rozmiękczonego tułowia. I na koniec temat, o którym wielu zapomina. Przywracanie sprawności po godzinach w siodle. Kolarstwo to sport, który wymusza na twoim ciele jedną bardzo konkretną pozycję. Spędzasz godziny w pochyleniu z nogami pracującymi w ograniczonym zakresie. Twoje ciało jest genialne w adaptacji, więc po prostu zaczyna się skracać pod tą pozycję. Na siłowni robimy coś, co nazywamy Odkręcaniem roweru. Uwolnienie bioder, przez to, że na rowerze twoje nogi pracują w ograniczonym ruchu, twoje zginacze bioder stają się krótkie i spięte. To właśnie one często ciągną twój kręgosłup, wywołując ból lędźwi. Na siłowni przywracamy im pełną długość i funkcję. Otwieranie sylwetki. Klatka piersiowa w pozycji na rowerze jest wiecznie zamknięta, co ogranicza twoją pojemność oddechową. Na treningu siłowym wzmacniamy mięśnie między łopatkami i prostowniki grzbietu. Dzięki temu nie tylko lepiej wyglądasz w cywilu, ale na setnym kilometrze trasy wciąż potrafisz utrzymać stabilną, efektywną pozycję zamiast zwijać się jak chiński paragraf. Krótko mówiąc, trening siłowy to twoja polisa na sprawność. Dzięki niemu po zejściu z roweru nie czujesz się jak dziewięćdziesięciolatek, a twoje ruchy są swobodne, dynamiczne i po prostu zdrowe.
Co ćwiczyć? Siła, eksplozywność i odgruzowanie. Dobra, przechodzimy do konkretów. Gotowi na trening, nie marnujemy czasu na izolacje, które nic nie dają na podjazdach. Podzielimy trening na dwa konkretne bloki ze względu na funkcję, jaką mają spełniać. Blok A to siła maksymalna i eksplozywność. Tu budujemy Twój silnik. Naszym królem jest przysiad ze sztangą. I od razu wyjaśniamy sobie jedno. Suwnica nie jest zła, ale to przysiad daje Ci dziesięć razy więcej korzyści. A dlaczego? Bo na suwnicy siedzisz w bezpiecznym kokonie. Robiąc przysiady z wolnym ciężarem musisz ustabilizować każdy centymetr swojego ciała, angażując system nerwowy w sposób, którego maszyna nigdy nie podrobi. To tutaj uczysz się generować potężne ciśnienie, które potem przekładasz na korbę. Ale sama siła to nie wszystko. Musisz umieć ją szybko oddać. Dlatego dorzucamy proste formy plyometryczne. Zamiast skakać na wysoką skrzynię, co jest efektowne tylko na Instagramie, robimy pogo jumpsy lub broad jumpsy, czyli skoki w dal. Dlaczego? Bo kolarstwo wymaga sztywności reaktywnej. Pogo jumps uczą Twoją stopę i ścięgno Achillesa pracy jak sprężyna. Dzięki temu każde depnięcie w pedał jest natychmiastowe, a Ty nie marnujesz energii na pływanie w bucie.
Blok B. Stabilizacja pod obciążeniem i mobilność. Tutaj dalej pracujemy ciężko, ale nad aspektami, które kolarstwo systematycznie nam odbiera. Ciężka stabilizacja. Zapomnij o staniu na bosu. Robimy spacer farmera i Pallof pressy. Dlaczego? Bo kolarstwo to walka z rotacją i utrzymanie sztywnego korpusu, gdy nogi pracują na maksa. Spacer farmera z ciężkimi hantlami uczy twoje ciało bycia jednością. Jeśli potrafisz przejść czterdzieści metrów z połową swojej wagi w rękach i zachować idealną sylwetkę, to ból lędźwi po czwartej godzinie jazdy przestanie być twoim problemem. Mobilność w pełnym obciążeniu. Zamiast tylko leżeć na macie w pozycji dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, my wolimy Cossack squat, przysiad kozacki. To jest odgruzowywanie bioder na najwyższym poziomie. Nie dość, że rozciągasz przywodziciele, otwierasz biodro, to robisz to pod kontrolą i z masą własnego ciała albo dodatkowym ciężarem. To uczy twoje stawy pracy w pełnym zakresie, którego rower cię pozbawia. Możesz dorzucić też reverse Nordic Curl albo C C Squat. Pięknie rozciągniesz tymi ćwiczeniami czwórkę.
Podsumowując, wybieramy ćwiczenia trudne na wolnych ciężarach, bo to one budują kolarza kompletnego. Wolny ciężar ponad maszyny, ale jeśli macie ograniczać kiepska technika przysiadów, wtedy śmiało korzystaj z suwnicy. Oczywiście nie zapomnij o ćwiczeniach na górną połowę ciała. Wybierz podciągania i może jakieś pompki na poręczach. Autoreklama. To tylko przykład ćwiczeń, które możesz zrobić. Jeśli potrzebujesz pomocy z ogarnięciem swojego treningu, mamy dla Ciebie opcję współpracy online, gdzie to my zajmiemy się wszystkim, tak żebyś Ty tylko robił fizyczną robotę. Albo jeśli jesteś z Katowic, wpadnij do nas na trening.
A jak to wszystko poukładać? Czyli logistyka. Mamy ćwiczenia, mamy motywację, ale teraz najważniejsze pytanie. Jak to wszystko zmieścić w tygodniu i nie zajechać się przed sobotnią ustawką? Bo kolarz amator ma jedną wadę. Jak już zacznie coś robić, to chce być w tym mistrzem świata. A siłownia ma być tylko przyprawą, a nie daniem głównym. Off-season, czyli jesień-zima, to czas na budowanie bazy siłowej. To jest ten moment, kiedy trenażer może trochę poczekać, a ty masz się zaprzyjaźnić ze sztangą. Trenuj od dwóch do trzech razy w tygodniu siłowo. Skupimy się na progresji ciężarów w dużych ćwiczeniach, jak na przykład przysiady czy martwe ciągi i budowaniu stabilności. Na rowerze kręć sobie spokojne tleny. To nie etap budowania formy stricte rowerowej. Zatęsknij trochę za tym jeżdżeniem. Natomiast sezon wiosenno-letni to już tylko podtrzymanie ognia. Tu sprawa nie jest taka oczywista, dlatego znowu poprosiliśmy eksperta i zawodnika praktyka o jego zdanie.
Badania pokazują, że w sezonie startowym warto trenować. Jedna jednostka w tygodniu to moim zdaniem totalne minimum, żeby spowolnić utratę, a czasami utrzymać zdolności wypracowane przed sezonem. Poza tym chyba nie muszę tłumaczyć, jak wygląda bolesność mięśniowa, kiedy zaniechasz treningu siłowego nawet na tydzień, a potem wrócisz do standardowego planu. czterdzieści pięć minut wystarczy w zupełności na wykonanie czterech do pięciu ćwiczeń, na przykład w seriach łączonych. Jednostkę siłową najlepiej planować w dniu bez treningu rowerowego lub ze spokojnym treningiem tlenowym. Pamiętaj, że w przypadku dwóch jednostek treningowych w jednym dniu w miarę możliwości chcemy zachować jak najdłuższą przerwę między siłką a rowerem, żeby ograniczyć efekt interferencji, czyli żeby te różne od siebie adaptacje się nawzajem nie tłumiły. To, którą jednostkę wykonamy jako pierwszą, zależy od danego zawodnika. Przerwa między treningiem siłowym a wyścigiem najlepiej, żeby wynosiła około czterdziestu ośmiu godzin, chyba że wiesz, co robisz i chcesz wykorzystać efekt P A P. Co najważniejsze, pamiętaj, że masz jedną baterię na codzienne życie i treningi. Jeśli czujesz, że się nie regenerujesz, jesteś obolały, to znak, że trzeba zmniejszyć objętość, coś odjąć, zmniejszyć intensywność, dodać więcej jakościowego jedzenia albo zadbać o sen. Jeżeli to cię przerasta, czas zgłosić się do specjalisty takiego jak Michał, Marcin czy ja.
Trening siłowy dla kolarza to nie jest fizyka kwantowa, ale łatwo tu o błąd, który zamiast pomóc, zaszkodzi Twojej formie. Nie musisz trenować na czuja. Jeśli chcesz podejść do tematu profesjonalnie i szukasz planu, który jest skrojony pod Twoje cele, Twój czas i Twoje oczekiwania, jesteśmy tu dla Ciebie. W Gotowy na trening pomagamy kolarzom i biegaczom, amatorom budować formę. Kliknij link w opisie, sprawdź naszą ofertę i umów się na konsultację. Czas przestać być zabetonowanym kolarzem. Czas być gotowym na trening! Dzięki i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdro!